Moje dojrzewanie wyglądało tak, że przeszłam niestety bardzo dużo stresujących momentów ze względu na to, jak wyglądam, na mój kolor skóry. To było tak, że ludzie często nie wiedzieli za bardzo, jak się z tym zachować. Jak widzieli mój kolor skóry, jak widzieli mnie, no to czuli, że muszą po prostu coś skomentować. Pamiętam, że była, kiedy byłam młodsza, to często miałam takie sytuacje, że ktoś nie chciał się ze mną bawić, albo czasem nawet, że rodzice odradzali swoim dzieciom zabawy ze mną, albo ktoś mnie wytykał palcami, gapili się na mnie, nazwali mnie obraźliwie murzynką. I to sprawiło, że nie chciałam się bawić z innymi, chciałam się schować, nie chciałam wchodzić w interakcję, nie byłam tak pewna siebie, jaka jestem teraz. I gdybym wtedy zamknęła się na świat, z, ze względu na te okropne doświadczenia, wiem, że nie byłabym osobą, którą teraz jestem. To, co bardzo, bardzo mi pomogło, to moi rodzice i wsparcie, jakie mi dawali, też moje rodzeństwo. I to, że wiedziałam, że nie ma niczego złego w tym, jak wyglądam. Mój kolor skóry jest jak najbardziej normalny. Na całym świecie istnieją osoby, które wyglądają tak jak ja. I inaczej, i to jest okej. To, czego to mnie nauczyło, to właśnie tego, żeby być otwartym na świat, otwartym na inne osoby i pamiętać, że to, że ktoś się ode mnie w jakiś sposób odróżnia, nie znaczy, że ta osoba jest gorsza. To też, co bym powiedziała od razu, to to, że jeżeli wyglądasz tak jak ja, jeśli jesteś ciemnoskórą osobą, ciemnoskórą Polką, no to powiedziałabym, że musisz być z tego dumna. To jest ogromny powód do dumy, to jest ogromny powód do tego, żeby się cieszyć, bo nawet jeśli ludzie mają z tym problem, to jest tak naprawdę ich problem. Zawsze ich problem. I w momencie, jak ty jesteś otwarty na świat, świat jest otwarty na ciebie.